Wielu początkujących przedsiębiorców nie wie, jak zacząć sprzedaż. Podejście, że dobry produkt nie wymaga reklamy czy sprzedaży, czy w ogóle jakichkolwiek działań w kontekście sprzedażowo-marketingowym od wielu lat się nie sprawdza. Rzekłbym, to najgorszy sposób na rozwijanie jakiejkolwiek firmy. Aby odnieść sukces w biznesie, potrzeba przemyślanej strategii, a w szczególności w obszarze marketingu i sprzedaży. Ja nazywam się Maciej Kozubik, Grupa Kozubik i Partnerzy. Pomagam pozyskiwać klientów i zatrzymywać dotychczasowych oraz sprzedawać więcej i łatwiej. Kilka lat temu Premium Consulting przeprowadziło badanie i opublikowało wyniki tych badań w raporcie Strategia marketingowa w polskim biznesie 2019. W raporcie pojawiło się 7 powodów, dla których nie ma strategii marketingowej i jak dla mnie tych powodów faktycznie jest mniej, ale o tym Ci za chwilę opowiem. Pierwszy powód to brak kompetencji do stworzenia strategii. I tutaj mamy 37% respondentów odpowiadających w ten sposób. To nic dziwnego, że nie masz kompetencji, jakich nie nabyłeś. Też nie należy się wstydzić tego, że czegoś nie umiesz, nie potrafisz. Mały czas na reklamę. Na stronie maciejkozubik.pl/pozyskiwanie klientów przygotowałem szkolenie, dzięki któremu będziesz mógł, mogła nauczyć się, a w ogóle stworzyć całą strategię pozyskiwania, docierania do klientów i wdrożyć ją w życie. Do wczoraj była oferta urodzinowa z okazji czwartej rocznicy firmy. Od dzisiaj te szkolenie jest w cenie regularnej, ale o tym może innym razem. Pamiętaj, brak kompetencji do stworzenia strategii to 34% respondentów. Drugi powód, brak pomysłu na strategię, 30%. Moim zdaniem tu jest również brak kompetencji, dlatego że ktoś nie chciał się, czy 30% tych respondentów wstydziło się powiedzieć, nie umiem, nie wiem, nie wiem, jak się tego zabrać. Można się tego nauczyć. Patrz, 64% uczestników badania powiedziało, nie wiem, jak to zrobić. Gdyby sięgnąć w głąb internetu, zobaczą, że to wcale nie jest takie trudne, w szczególności kiedy prowadzisz mikro lub małą firmę. Jak prowadzisz olbrzymią korporację, to masz to opanowane. Ale w przypadku mikro i małych firm, które są filarem polskiej gospodarki, strategia marketingowa, strategia pozyskiwania klientów, sprzedaży, to jest bardzo ważny element. Trzeci powód? Lepiej działać niż planować. 13%. No, co się za tym kryje? Jak dla mnie, jeśli lepiej działać niż planować, to znaczy, że Nic nie planujesz i to jest cholernie niebezpieczne. Nie masz powtarzalności, nie masz wiedzy o tym, co działa, o tym, co nie działa, gdzie najlepiej, najszybciej zyskujesz pieniądze, w związku z czym jest ryzyko dużych strat finansowych, dlatego że swoimi działaniami próbujesz dotrzeć do klientów i to nie tych, którzy są najbardziej zyskowni dla firmy. No a do tego nie mam czasu na planowanie, tylko na działanie, no to jest bałagan. W związku z czym, jeśli już wspomniałem na temat kwestii klienta, tak, docierania nie do tego, który jest klientem najwartościowszym, tylko do jakiegokolwiek. Najwartościowszy klient to taki, który ma pieniądze i chce je u nas wydać. Ale to nie wszystko, bo on może mieć potrzebę i nam nie ufać. Jeśli nam nie ufa i ma pieniądze, ale ma potrzebę, no to sprzedaży nie będzie. W związku z czym klient musi mieć pieniądze, mieć potrzebę, którą my jesteśmy w stanie zaspokoić naszym produktem, naszą usługą i coś więcej potrzeba. Musi mieć możliwość podjęcia decyzji i najlepiej, żeby jeszcze nie kupił od naszej konkurencji. Dlaczego? Bo jeśli ma potrzebę, chce kupić nasz produkt, ma pieniądze, ufa nam, może podjąć tę decyzję, ale wczoraj kupił, no to dzisiaj już od nas nie kupi. W związku z czym kwestia dobrego zarządzania procesem produkcyjnym, procesem sprzedaży po to, żeby móc do niego wrócić w kolejnej turze zakupowej, w kolejnym cyklu zakupowym, no to również kwestia planowania nam się pojawia. Planowania w oparciu o CRM, czyli planowania, kiedy będziemy mogli do tego klienta wrócić. Więc lepiej działać niż planować, to się nie sprawdza. Powód numer 4. Nie uważam, żeby było mi to potrzebne. 9%. Może warto zainwestować w stworzenie i zaplanowanie sposobów poprawy działania firmy, bo to po pierwsze uporządkuje działanie, po drugie poprawi wyznaczanie celów, planowanie działań, w konsekwencji realizację tych celów, mierzenie efektywności i skupienie się na tych działaniach, które dają najlepsze efekty i oczywiście rezygnacji z tych pozostałych. Moim zdaniem w dłuższej perspektywie dobra strategia także będzie ułatwiać wdrożenie nowych pracowników, a zakładam, że firmę chcesz rozwijać. Powód numer 5 to moja branża zbyt szybko się zmienia. 6% respondentów. Jak dla mnie również odnosi się to do braku kompetencji, czyli 34% i pomysłu 30%, czyli dwóch pierwszych obszarów. Dlaczego uważam, że to jest brak kompetencji? Otóż to dlatego, że strategia również podlega aktualizacji. W związku z czym aktualizujemy ją co kilka, kilkanaście miesięcy, czasem częściej, czasem rzadziej.
Na pewno ułatwia monitorowanie tego, co się dzieje w branży i sama strategia też staje się pewną metodologią oceny tego, co się w tej branży dzieje. Więc znowu mamy do czynienia z kompetencjami. Jak sobie sumujemy te pierwsze wartości 34, 36, no to mamy prawie 80% respondentów mówi o kompetencjach, których nie posiada. A kompetencje nabywamy ucząc się. Możesz czytać książki, czasopisma, szukać w internecie, korzystać ze szkolenia. Przypominam Ci szkolenie Pozyskiwanie Klientów, dostępne na stronie maciejkozubik.pl/pozyskiwanie-klientów bez polskich znaków. Szósty powód, brak czasu na opracowanie strategii to 6%. Jak dla mnie to źle ustalone priorytety, problemy z zarządzaniem sobą w czasie, a możliwe, że i w konsekwencji problemy z delegowaniem. Wiesz, jak słyszę, brakuje mi czasu na stworzenie strategii, to przypomina mi się opowieść, jak to gościu biegał po budowie z pustą taczką i na pytanie, chłopie, co ty robisz? Nie? Jestem tak zarobiony, że nie mam czasu nawet jej załadować. Dla mnie ta pusta taczka i bieganie po tej budowie jest właśnie przykładem takiego braku czasu. Więc jak nauczysz się dobrze zarządzać sobą w czasie poprzez przygotowanie strategii, moim zdaniem znajdziesz czas na wiele innych rzeczy, nie tylko i wyłącznie na bieganie z pustą taczką po budowie. I element numer 7, opracowanie i wdrożenie wiąże się z zbyt dużymi nakładami finansowymi, 2%. Pytanie, czy faktycznie to jest duży koszt wdrożenia takiej strategii w przypadku mikro, małej firmy. Nie wydaje mi się, jeśli prowadzisz olbrzymią organizację, to masz to już na pewno przygotowane. Średnia firma faktycznie może to wymagać dużych inwestycji, ale to nie zmienia faktu, że jak jest duża, to znaczy, że ma pieniądze, w związku z czym jest sposób na poprawę tej efektywności. Z drugiej strony, moim zdaniem, zwrot z inwestycji w stworzenie strategii marketingowej będzie bardzo szybki, bo wydaje mi się, że nawet w ciągu kilku miesięcy, w szczególności dojdzie do poprawy w obszarze wyznaczania celów, planowania i realizacji, kontroli działań i obniżenia kosztów, w szczególności w tej części działań najmniej efektywnych. Mogą się oczywiście pojawiać koszty dodatkowe. Fakty przemawiają za tym, w szczególności kiedy mówimy o pewnej automatyzacji. Dlatego że automatyzacja wymaga zakupu usług czy oprogramowania zewnętrznego, jednakże dostajemy w zamian oszczędność czasu. W związku z czym pamiętaj o tym, że to, że automatyzujesz, oszczędzasz czas, który możesz wykorzystać na efektywniejsze działanie w pozostałych częściach. Co w zamian? Stwórz strategię. I tu Ci opowiem o liście kontrolnej, jak dla mnie bardzo istotnej. Tak? Wybierz rynek i niszę, na której będziesz działać, jeśli planujesz dopiero rozpocząć firmę. Jeśli już działasz, to opisz to. Zdefiniuj grupę docelową w drugim kroku. Jeśli działasz, to opisz tą grupę docelową. Następnie opracuj strategię marketingową, przygotuj plan działania. W piątym kroku działaj i weryfikuj na bieżąco, wyciągając wnioski. W szóstym kroku popraw działania. Pamiętaj o tym, że cele muszą być stałe, ale zmieniają się sposoby realizacji. I w siódmym, co pół roku weryfikuj strategię marketingową albo i częściej, jeśli twoja nisza lub twój rynek tego wymaga. Możesz to zrobić ze mną oczywiście w trakcie szkolenia Pozyskiwanie Klientów. Wejdź na stronę maciejkozubik.pl/pozyskiwanie-klientów bez polskich znaków. Albo poszukać, spróbuj po prostu poszukać w internecie innych rzeczy. Ja nazywam się Maciej Kozubik, pomagam pozyskiwać i zatrzymywać dotychczasowych klientów oraz sprzedawać więcej i łatwiej.